Hej, <clears throat> wiecie co dla mnie było zawsze największą przyjemnością, jedną z największych przyjemności życia, to spotkanie się z piękną, mądrą, atrakcyjną kobietą i spędzenie z nią cudownego wieczoru, dnia. To na pewno można zaliczyć do jednego z <laughs> można na pewno to zaliczyć do czegoś, co dużo wnosi do naszego życia, czegoś, dzięki czemu również nasz poziom energii wzrasta, czegoś, dzięki czemu czasami czujemy, że latamy. Dosłownie. Więc bardzo ważną rzeczą dla ciebie, żebyś, gdy podchodzisz do kobiet pięknych, przeciętnych, mniej atrakcyjnych, atrakcyjnych, różnych, żeby największą rzeczą musisz mieć coś takiego, to jest, powinieneś mieć coś takiego, nic nie musisz, ale powinieneś mieć coś takiego, wtedy byłoby ci na pewno łatwiej. Ja coś takiego miałem, więc o wiele łatwiej mi to było, że wszystko, w bardzo dużo rzeczy, co robiłem w życiu, to po to, żeby po prostu mieć fajną kobietę, fajne kobiety. Bo to zależało od tego, czy byłem w związku, czy byłem różne etapy miałem w życiu. Więc raz byłem w związku, raz byłem w luźnych relacjach, ale większość rzeczy, które robiłem, to po to, żeby mieć te atrakcyjne kobiety. No bo im więcej masz na zewnątrz, tym po prostu jest ci to łatwiej. No i oczywiście też im więcej masz wewnątrz, również jest ci łatwiej. Więc im więcej atutów zebrałeś zewnętrznych i wewnętrznych, jest ci łatwiej podrywać, uwodzić atrakcyjne kobiety. Więc polecam tobie, żebyś coś takiego się nauczył, jak motywacja podchodzenia do pięknych kobiet. Żeby to było dla ciebie coś takiego jak, nie wiem, jak uwielbiasz pewnie, jak masz jakąś taką ulubioną potrawę, ulubiony napój, to żeby to było czymś takim dla ciebie, co po prostu kochasz. Pokochaj to. Pokochaj podchodzenie do pięknych, atrakcyjnych kobiet. Uwierz mi, że jest to możliwe. A jeżeli pokochasz to i będziesz to uwielbiał,